Witajcie kochani ponownie na naszym kanale. Dzisiaj będę przygotowywać przekąski na Sylwestra, które oczywiście możecie zrobić na każdą inną imprezę. Nie jest to oczywiście żaden vlog kulinarny, więc no nie będzie to, wiecie, jakieś skomplikowane czy wyszukane, ale fajne, proste, szybkie przekąski, które możecie zmieniać pod siebie, zmieniać składniki. No i myślę, że każdemu będą smakować, a my Sylwestra spędzamy ze znajomymi, z dopuszczalnym oczywiście limitem osób, bo będziemy tylko my, więc nasza piąteczka. No, zawsze fajnie coś zanieść, więc ja zrobię takie szybkie, łatwe przekąski. Robert jakieś tam ciepłe danie przygotował. No i co, może sobie je wykorzystacie. Zobaczcie, zapraszamy do oglądania. Wypróbujemy?
Wypróbujemy.
Nie. <laughs> Wypróbujemy. <laughs> Fajnie, nie ma...
Nastąpiła próba patelni.
Tak, właśnie testujemy, o! Testujemy nową patelnię. Robert mówi, że jest dobra, bo wiecie, on głównie gotuje, jest zadowolony, więc się cieszę. A tutaj jest danie takie na Sylwestra, takie coś a la gulasz, a la stroganow to nie chyba. Chociaż może mięsko, papryczka.
Forszmak, babo.
Forszmak? Może forszmak, ja tam się nie znam. Także jedna patelnia sprawdza się na razie super, bo wiecie, jest nowiutka, nieporysowana jeszcze i w ogóle. Moi drodzy, biorę się za przekąski na Sylwestra. Tutaj różne składniki, robię sałatkę i takie różne tortille i jeszcze bruszczety. I to tyle. <laughs> Kroję starym nożem, bo Robert się wczoraj nowym zaciął, taki ostry, więc a mówię, biorę ten stary. A tak się w ogóle prezentuje nasz chlebaczek, pojemniczek. A już chyba pokazywałam w użyciu. Sałatkę robię z wędzonym kurczakiem. Takie nóżki kupiłam z kurczaka. Obrałam oczywiście ze skórki, pokroję w kostkę. Będzie jeszcze kukurydza, ananas, seler, jajko, cebula. No i jeszcze tam pewnie parę rzeczy, ale pokażę Wam i wszystko powiem. Na razie w misce mam te dwie nóżki z kurczaka wędzone, pokrojone, 4 plasterki ananasa, niecałą puszkę kukurydzy, prawie całą, jak tam uważacie, i taką niewielką czerwoną cebulę w kosteczkę pokrojoną. No i jedną taką niedużą, ale to jak lubicie, zależy jaką ostrość lubicie. Teraz dodam selera konserwowego, odsączę go i dodam. Zetrę żółty ser, dodam jajka i muszę jeszcze sobie zobaczyć, czy coś dodać, bo nie pamiętam.
Dodałam już selera konserwowego, oczywiście odcisnęłam go z tej wody, bo potem sałatka by była bardzo mokra. I starłam na dużych oczkach żółty ser. Miałam taką paczkę akurat adamskiego, ale Gouda też może być 250 gram, a zostało mi tyle. Ja lubię żółty ser, więc trochę go więcej, ale możecie pół kostki i też w zupełności wystarczy. Dodałam jeszcze jajko, majonez, sól i pieprz taki w moździerzu utarty. I to wszystko. Przepis zostawię Wam w opisie. Na razie nie wykładam tego jeszcze do miski, idzie póki co do lodówki, więc no tak się prezentuje średnio. Ale to jest taka w sumie tradycyjna sałatka z wędzonym kurczakiem, tylko ja dodaję żółtego sera. A Wy możecie dodać sobie na przykład czerwonej papryki, wtedy będzie fajnie wyglądać. Ja nie dodaję, <laughs> bo nie mogę z pewnych względów dodać. Ok, to biorę się teraz za tortillę. Dobra, robię pierwszą tortillę i tu będzie serek czosnkowy, ale możecie zrobić też swój. Będzie majonez, szpinak w liściach i łosoś. Także teraz smaruję sobie serkiem. Na serek ten czosnkowy ułożyłam listki szpinaku i majonezem posmarowałam. Wycisnęłam taki, ale jak macie jeszcze cieńszy na przykład z rękawa, to będzie jeszcze fajniej wyglądać. I teraz będę układać łososia. Czy to są dwa plastry, czy on jest taki grubszy? Później na łososia jeszcze majonez i będziemy zwijać. Położyłam łososia, posmarowałam jeszcze trochę majonezem. Posoliłam troszeczkę, powieprzyłam i teraz będę zwijać tak ciasno. Trzeba to zwinąć. Na drugą tortillę dałam serek taki z pomidorami. Takich serków jest dużo, możecie wziąć sobie z ziołami, jaki lubicie. Pokrojone czarne oliwki, pokrojona czerwona papryka, trochę majonezu i szpinak, ale tym razem pokrojony. Na to jeszcze troszkę majonezu i będziemy znowu zawijać. Ta tortilla taka warzywna. Wygląda trochę jak pizza. Szpinak oczywiście posoliłam, popieprzyłam troszkę majonez, no i zawijam. I ostatnia tortilla, trzecia, która będzie tak pokrojona w plasterki, takie rolatki. To jest serek śmietankowy, szczypiorek gruby, sól, pieprz i na to będzie taki serek topiony w kwadracikach.
Tak się prezentuje ostatnia tortilla. Na ten szczypiorek położyłam, o, pokażę Wam, taki serek topiony w plasterkach i szpinak, i znowu majonez i zawijamy. A teraz kolejna tortilla. No wiecie, bo chcę wykorzystać wszystkie placki. Tamta jest włożona do lodówki, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. A teraz będzie trochę inna, nie będzie już w takich rolatkach, tylko coś innego. I tu jest tak, kurczak w gyrosie, pokrojone warzywa, co tam lubicie. Ja mam oliwki ciemne, jasne, ogórka, <laughs> właśnie bez papryki. <laughs> Nie no, po prostu znajomi nasi nie przepadają za papryką. Kukurydza, cebula, pomidorki akurat tu mam koktajlowe i taki miks sałat. No i serki oczywiście, albo czosnkowy, albo śmietankowy. Śmietankowy chyba bardziej tu pasuje, ale mam niestety go mało. I jeszcze trochę żółtego sera. No i sos czosnkowy, czyli jogurt typu greckiego, taki gęsty, majonez, czosnek, sól i pieprz. I co? Będę robić teraz. Posmarowałam tortillę serkiem śmietankowym, ułożyłam sałatę, warzywa, kurczaka, ser i polałam sosem czosnkowym. Teraz będę zawijać. Weź mi, Gabrysiu, potrzymaj. Tu, żeby było widać tą tortillę, bo trzeba najpierw tu na boczek. O.
<laughs> Widać trochę twoje ręce, jak
No, ręce to musi być widać, no jak inaczej. No i musimy zwinąć.
pięknie ci idzie.
To akurat robiłam kilka razy. Znaczy pięknie to nie wiem, ale trzeba tak w miarę ciasno zawinąć. Oho, dzwoni telefon taty. I tak zwiniętą tortillę kroimy na pół. Takie będą mini wrapy. Ops. Tak się prezentują. Jakby była jeszcze, no ale pomidorka nie widać, ale w sumie papryka, kosteczkę pokrojoną, to też by było fajnie. I teraz takim cienkim szczypiorkiem do dekoracji możecie sobie związać.
Niam. I gotowe.
I gotowe. Trochę krojenia jest, ale mam jeszcze placki, więc mówię, <laughs> wykorzystam i zrobię to.
A ile masz jeszcze?
6 takich zrobię.
Czyli masz jeszcze jakieś dwa placki.
No tak, tak wychodzi. Nie da się ukryć.
Trzy placki tylko są w opakowaniu?
Coś tu wypadło. Nie, bo zrobiłam też te rolatki tortilli.
A.
A potem je oczywiście przełożę. Póki co tak to się prezentuje. No i to będzie pokrojone w takie rolatki. To później jeszcze pokażę tortillę tak. Sałatkę Wam pokazywałam <laughs> też w misce, w roboczej wersji.
I to wszystko. Czy jeszcze coś miałam robić? Nie.
Nie.
A, bruszczety jeszcze będę Wam pokazywać później. I obie te rzeczy jeszcze idą do lodówki. Te tortille minimum na 30 minut, ale będą sobie dłużej. No i to też, żeby, wiecie, tak trochę się połączyły składniki. No i przepraszam oczywiście, że nie pokazałam Wam już pokrojonych tych tortilli, ale oczywiście zapomniałam, już byliśmy u znajomych, no i tam kroiłam dopiero, po prostu zapomniałam już nagrać, jak są pokrojone na talerzu, ale kroimy je, wiecie, no po skosie troszkę w takie plasterki, ja wiem, 3 cm, 2 cm, może 3, jak tam Wam wyjdzie. No, <laughs> także jeszcze raz przepraszam, ale już wiecie, zabawa, impreza, rozmowy, no i wyleciało mi z głowy. A teraz robię bruszczety. Pokroiłam bagietkę po skosie, posmarowałam zielonym pesto, możecie czerwonym. Pokroiłam suszone pomidorki, teraz dodam mozzarellę, taką mam w paczuszce. Po troszku na każdą kanapeczkę. I tak przygotowane wkładam teraz do piekarnika na 180 stopni na jakieś 15-20 minut, po prostu żeby były chrupiące bagietki i żeby się roztopił serek. A potem na wierzchu będą jeszcze świeże warzywa i cała reszta. Tak się prezentują po upieczeniu. No i teraz będę sobie kładła różne warzywa. Ja jeszcze kładę dodatkowo taką mozzarellę z kulki. Ona się fajnie wtedy topi na tych gorących zapiekankach. Może dla <laughs> niektórych za dużo sera, więc nie musicie tej mozzarelli już kłaść, ale my lubimy. No i tu mam jeszcze pomidorki, oliwki ciemne, jasne. Szyneczka będzie na to jeszcze taka, jaka tu Wam powiem, szynka delikatna, no taka dojrzewająca. I zaraz pokażę Wam efekt końcowy. Ja kładę właśnie tą szyneczkę. Tutaj są jeszcze oliwki ciemne, jasne, pomidorki koktajlowe.
Ładne pachną.
Ładnie pachnie. A dla Ciebie zrobię samą taką bagietkę, tak? Z masełkiem, tak? Dobra. Na wierzchu jest położony listek szpinaku, ale możecie jakąkolwiek zieloną sałatkę położyć, żeby było coś zielonego. I jeszcze na wierzch posypuję taką przyprawą, suszone pomidory z czosnkiem i bazylią.
A tak się prezentują na talerzu.
Mniam.
My akurat robimy takie, ale naprawdę możliwości jest mnóstwo. Możecie dawać swoje składniki, takie jakie lubicie. A naprawdę, jako przekąska na imprezę. Super.
Fajna. Ja udawało, że to jest...
A teraz robię drugie bruszczety i one będą, czy jak to tam się nazywa, zapiekanki bruszczety z łososiem. I teraz wstawiam do piekarnika same bagietki. Niczym nie posmarowałam, też na 180 stopni na 15 minut, tak żeby były chrupiące. I potem będę dopiero kłaść na to resztę rzeczy. I upieczone bagietki będę smarować teraz serkiem, akurat tu mam z pomidorami dojrzewającymi na słońcu. Możecie jakie lubicie oczywiście serki i czosnkowy. Na kilka położyłam sobie też mozzarellę taką pokrojoną z kulki. Jak już posmarowałam serkiem, to położyłam na to albo znowu tą szynkę taką dojrzewającą, łagodną, albo łososia, wiecie, tego wędzonego takiego, i pomidorek, koperek, posypałam pieprzem zmielonym w moździerzu i to koniec.
No i tu niektóre mają serek mozzarella, niektóre...
Naprawdę. A to mówiłam, serek czosnkowy, niektóre serek taki pomidorowy i naprawdę i na ciepło, i na już zimno, na imprezę.
Aha. Mniam.
Super. <laughs> Takie proste zrobiliśmy, także życzymy smacznego.
A dobre.
Wszystkiego
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego roku.
Spóźniliśmy się, żeby nagrać fajerwerki. <laughs> Wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i zdrówka. Życzymy my, całą rodzinką.